Cześć, witam Was w drugiej części recenzji opaski Xiaomi Mi Smart Band 6. Jak może pamiętacie, w pierwszej części pokazałem Wam, jak ta opaska została wykonana, jakie posiada funkcje, czym różni się od Mi Banda 5 czy też Mi Banda 4. Pokazałem Wam też działanie aplikacji mobilnej. W dzisiejszym odcinku chciałem się z Wami podzielić kilkoma spostrzeżeniami na temat właśnie działania tej opaski, użytkowania tej opaski, ponieważ miałem okazję przez kilka dni już z niej korzystać, tak więc nieco lepiej ją poznałem. No i dzisiaj dowiecie się, jak działają powiadomienia, jak działa bateria, jak wygląda kwestia pomiaru snu, pomiaru SPO2, tętna, pomiaru kroków. Tak więc zapraszam do recenzji. Zacznijmy sobie może od powiadomień, bo myślę, że to będzie wiele osób interesowało. Po pierwsze, obsługa polskich znaków. Jak widzicie, nie ma z tym najmniejszych problemów. To na pewno na plus. Drugi plus, wyświetlanie emotikon. Zobaczcie, co prawda nie wszystkie emotikony się wyświetlają, natomiast te najbardziej podstawowe, jak widzicie, są wyświetlane, są rozpoznawane przez opaskę Mi Band 6 i to jest właśnie kolejna dobra wiadomość. No i teraz trzecia sprawa, chyba najważniejsza. Ilość znaków wyświetlanych w wiadomościach właśnie z komunikatorów społecznościowych. Jak może pamiętacie, w przypadku mojej ostatniej recenzji Mi Watcha Lite chwaliłem go za ilość wyświetlanych znaków i tam było ich około 200 znaków wyświetlanych. Natomiast powiem Wam, że naprawdę jestem pod wrażeniem opaski właśnie Mi Band 6, ponieważ tych znaków jest wyświetlanych aż 1000, tak więc naprawdę bardzo, bardzo długie wiadomości, zobaczcie, jesteście w stanie na tej opasce odczytać i to jest chyba największa zaleta, jeżeli chodzi o Mi Banda 6. Ilość wiadomości zapamiętywanych przez opaskę. 10 ostatnich wiadomości opaska zapamiętuje i do nich możemy sobie tutaj wracać, możemy z nich wychodzić, wchodzić ponownie. Tak więc tutaj też dobre rozwiązanie. One nam się same nie kasują po odczytaniu, tylko są nadpisywane po prostu te najstarsze, jeżeli oczywiście przekroczymy już tych 10 wiadomości w samej opasce. Tak więc to jest, myślę, bardzo dobra informacja. No i ogólnie, jeżeli chodzi o powiadomienia, oceniam je bardzo pozytywnie. Chyba jedna z najlepszych opasek, jeżeli chodzi właśnie o obsługę powiadomień. I teraz jak one działają z innymi aplikacjami. Korzystałem tutaj z Messengera, korzystałem też oczywiście z poczty Gmail, z klientów pocztowych, przychodziły też SMS-y i z żadnymi tymi powiadomieniami nie miałem tutaj najmniejszych problemów, tak więc naprawdę bardzo wysoko oceniam jakość powiadomień w opasce Mi Band Smart 6. Teraz może Wam pokażę, jak wyglądają połączenia przychodzące na tą opaskę, więc spróbujemy tutaj zadzwonić sobie na telefon i zobaczycie, jak to wygląda. No i teraz zobaczcie, mamy połączenie przychodzące, widzimy, kto do nas dzwoni, możemy takie połączenie odrzucić, możemy wyciszyć dzwonek w naszym telefonie lub też, zobaczcie, że sobie to przesuniemy, Możemy odpowiedzieć tutaj wiadomością SMS, czy na przykład jestem na spotkaniu, zadzwoń później, nie mogę teraz rozmawiać. Wystarczy, że klikniemy, wyślemy taką wiadomość, no i osoba, która do nas dzwoni, taką wiadomość odbierze na swoim telefonie. Tak więc myślę, że to jest bardzo przydatne rozwiązanie. Teraz jeżeli chodzi o kolejne funkcje, czy na przykład pomiar kroków, no to zobaczcie, tutaj mamy oczywiście dystans, który dzisiaj pokonaliśmy, ile kalorii spaliliśmy, możemy sobie podglądnąć też naszą aktywność w poprzednich dniach. Więcej informacji oczywiście będzie w aplikacji mobilnej, którą Wam za chwileczkę pokażę. Natomiast teraz jeżeli chodzi o dokładność tych pomiarów, porównywałem sobie te wyniki z opaską ze smartwatchem, tak naprawdę Mi Watch Lite, którego też niedawno testowałem. No i muszę Wam powiedzieć, że przy 2000 kroków różnica na obu tutaj urządzeniach była 51 kroków. Znaczy Mi Band miał właśnie 51 kroków mniej niż Mi Watch Lite. Natomiast jeżeli sobie mierzyłem już tak typowo praktycznie, czyli przeszedłem sobie dokładnie 200 kroków, to w tym momencie Mi Band 6 pokazał mi tutaj dokładnie 203 kroki, więc jeżeli chodzi o dokładność pomiarów, myślę, że jest to w granicach błędu statystycznego, więc całkiem nieźle tutaj Mi Band 6 pod tym względem wypada. Teraz jeżeli chodzi o aktywności fizyczne, jakieś treningi, które tutaj wykonujemy, tutaj na przykład macie jakiś krótki spacer i zobaczcie, mamy tutaj wyrysowane, jak ten nasz spacer wyglądał, jaki dystans pokonaliśmy, jaką prędkością, ile kalorii spaliliśmy w tym czasie, ile wykonaliśmy kroków. Mamy też rytm, jaki był, mamy też długość kroku, średnią BPM. Tak więc naprawdę bardzo dużo informacji, jak widzicie, na wyświetlaczu opaski się znalazło bez korzystania z aplikacji mobilnej. Jak widzicie, mamy też tutaj informację, jak długo byliśmy zrelaksowani, czy nasz tutaj trening był lekki, intensywny, aerobowy i tak dalej, i tak dalej. Więc bez korzystania tak naprawdę z telefonu mamy bardzo dokładne analizy naszej aktywności fizycznej, więc myślę, że do takiego amatorskiego uprawiania sportu jak najbardziej ta opaska się będzie Wam też nieźle spisywała. Oczywiście pamiętajcie, że nie mamy na pokładzie GPS-a i żeby te wszystkie tutaj linie się nam rysowały, wykresy i też te wszystkie dane, żebyśmy mieli tutaj na tej opasce, to musimy oczywiście mieć ją połączoną z telefonem, na którym oczywiście ten GPS musi być uruchomiony. Teraz sobie przejdźmy dalej, może do właśnie pomiarów tętna i pomiarów SPO2, bo to może Was interesować.
Porównamy sobie te wyniki opaski z pulsoksymetrem, więc ja może sobie tutaj od razu zapnę ten pulsoksymetr na ręce. No i teraz zobaczcie, jeżeli chodzi o pomiar tętna, praktycznie te wyniki się nam tutaj pokrywają na obu urządzeniach. Natomiast jeżeli chodzi o SPO2, tutaj mamy 99% na pulsoksymetrze, natomiast opaska wskazuje nam 95%, więc nieco nam zaniża ten pomiar. Natomiast te wartości często są tutaj nieco bardziej zbliżone, więc tutaj też zależy od tego, jak ten pomiar nam tutaj się uda wykonać. Więc nie jest to 100% dokładność, natomiast jeżeli chodzi o tętno, tutaj już jest znacznie lepiej. Można powiedzieć, że tutaj Mi Band 6 radzi sobie z tym pomiarem tętna bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o inne pomiary, takie jak pomiar stresu, to tak naprawdę nie mam za bardzo z czym tych pomiarów porównać, więc też nie mam tu jakiegoś odniesienia, więc nie wiem, na ile te funkcje dobrze działają. Natomiast za chwileczkę Wam pokażę jeszcze w aplikacji mobilnej, jak wyglądają wykresy właśnie z tych wszystkich czynności. Tak więc jak widzieliście, jeżeli chodzi o działanie Mi Banda 6, o powiadomienia, o pomiar tętna, o funkcje sportowe, to naprawdę tutaj bardzo dobrze sobie Mi Band z tym wszystkim radzi. Teraz jeżeli chodzi o baterię w Mi Bandzie 6, wiele osób tutaj twierdzi, że ta bateria wystarcza nam nawet na 14 dni pracy tej opaski. No ja Wam powiem, że naprawdę ciężko jest taki wynik utrzymać. Oczywiście jeżeli będziecie tylko mieć włączone pomiar kroków, tak naprawdę powiadomienia, bardzo krótki czas podświetlenia ekranu na niskiej jasności, no to jesteście w stanie się zbliżyć do tego wyniku. Natomiast jeżeli sobie ustawicie jasność powiedzmy na czwartym poziomie, będziecie chcieli monitorować wasze tętno tutaj w jakichś dość krótkich odstępach czasu i na przykład będziecie chcieli korzystać z funkcji pomiaru snu, no to ta bateria myślę, że wystarczy Wam góra na jakieś 4-5 dni pracy. Dla przykładu podczas pomiaru snu w ciągu nocy ta opaska zużywa 15% baterii. Tak więc łatwo sobie policzyć, ile ta bateria będzie w stanie popracować w Waszej opasce. Oczywiście na plus jest tutaj bardzo szybkie ładowanie tej opaski. W ciągu godziny jesteście ją w stanie naładować od zera do pełna. Tak więc nawet jeżeli bardzo intensywnie korzystacie z tej opaski, więc ta jedna godzina na 4-5 dni, no to myślę, że nie jest jakimś tutaj dużym problemem. Jeżeli chodzi o wyświetlacz, to co Wam powiedziałem już w pierwszej części, duża jasność, bardzo duża czytelność, świetne odwzorowanie kolorów i oczywiście podtrzymuję tą opinię. Trochę brakuje mi tutaj czujnika światła, który by automatycznie regulował jasność tej opaski, ponieważ W pełnym słońcu oczywiście musimy podnieść tutaj poziom podświetlenia na piątkę, czy ten najwyższy poziom. No i wówczas oczywiście mamy pełną czytelność, natomiast z kolei w pomieszczeniach nie potrzebujemy aż tak dużej jasności. No i oczywiście też ta jasność wpływa na szybkie zużycie baterii, więc warto sobie ją zmniejszyć w pomieszczeniach. No i dobrze by było, gdyby to wszystko było realizowane automatycznie, natomiast no niestety musimy to robić sobie tutaj ręcznie, czyli musimy zmniejszać i zwiększać to podświetlenie, więc to jest taki mały minus. Myślę, że nie będzie to Wam jakoś specjalnie przeszkadzało, ale chciałem o tym wspomnieć, żebyście tutaj też wiedzieli, jak to wygląda. Opaska oczywiście nie ma ani NFC, czyli nie możecie nią płacić, nie ma też GPS-u, więc tutaj nie będzie się łączyła z satelitami. Jedynie korzystamy z GPS-u w naszym telefonie, więc o tym też pamiętajcie. No i cóż, te pozostałe funkcje, które tutaj mamy, te alarmy, stopery, minutniki, to Wam już pokazywałem w poprzednim odcinku i to oczywiście działa bardzo dobrze. Zresztą z tymi funkcjami też nie miałem problemu, jeżeli chodzi o opaski poprzedniej generacji, czy na przykład Mi Banda 5, czy też 4. Ok, teraz sobie może przejdziemy do aplikacji mobilnej, ponieważ tam chciałem Wam pokazać właśnie kilka funkcji odnośnie monitorowania naszej aktywności fizycznej, a szczególnie odnośnie monitorowania naszego snu. No dobrze, aplikację już bardzo dobrze znacie z mojej poprzedniej recenzji, czy z poprzednich recenzji opasek Mi Band serii 3, 4, 5, tak więc myślę, że nie trzeba jej kolejny raz omawiać. Natomiast jeżeli chodzi o informacje, które możemy z tej aplikacji uzyskać, czyli na przykład odnośnie naszej aktywności fizycznej, to oczywiście, jak widzicie, możemy zobaczyć sobie, jaki dystans dzisiaj pokonaliśmy, ile spaliliśmy kalorii. Mamy też to rozbite na aktywności lekkie, na wolny spacer, w jakich to było godzinach, ile kroków, ile kalorii wtedy spaliliśmy. Możemy też sobie analizować naszą aktywność w ostatnich 30 dniach, czyli możemy sobie sprawdzić średnią kroków, średnią dystansu, jaki pokonaliśmy, ile paliwa zaoszczędziliśmy itd., itd. Więc tutaj trochę tych informacji z tej aplikacji jesteście w stanie wyciągnąć. Teraz chciałem Wam pokazać też, jak wygląda tutaj pozostałe parametry, na przykład pomiar poziomu stresu. Oczywiście nie mam z czym tego porównać, więc nie wiem, czy to są adekwatne wyniki. Natomiast zobaczcie, mamy tutaj wykres kołowy, gdzie widzimy, czy nasz stres był łagodny, czy byliśmy rozluźnieni, stres był umiarkowany, czy też wysoki. Możemy też sobie sprawdzić, jak ten stres wyglądał w naszych poszczególnych dniach. Tutaj w jednych był większy, w innych był słabszy. Oczywiście wszystko to zależy od naszej tutaj aktywności, jak ten stres u nas naprawdę wyglądał. Podobnie możemy sobie sprawdzić tutaj naszą saturację krwi. Oczywiście są to tylko wyniki w W momencie, kiedy wykonywaliśmy takie pomiary, nie możemy ustawić ciągłego monitorowania saturacji krwi, a szkoda, bo to by się, myślę, wielu osobom przydało. Zobaczmy, co możemy sobie zobaczyć jeszcze. Oczywiście podobnie wygląda też pomiar tętna. Możemy sobie analizować, jak nasze tętno wyglądało w poszczególne dni. Oczywiście, jeżeli macie włączony ten stały pomiar tętna, tak jak tutaj w moim przypadku. Natomiast, tak jak wspominałem, bardzo mocno to zużywa naszą baterię w opasce, więc jeżeli chcecie zaoszczędzić baterię, nie potrzebujecie takich wyników w sposób ciągły, no to myślę, że raczej tą funkcję możemy sobie wyłączyć. Natomiast jeżeli jest włączona, jak widzicie, mamy tutaj wszystko dokładnie opisane, jak to wyglądało poszczególne dni w naszym przypadku i to wszystko będziecie mogli sobie analizować. I teraz chciałem przejść chyba do najciekawszej zakładki, czyli monitorowania snu. Jak wiecie, ja tutaj raczej nie prowadzę takich pomiarów, ale tutaj specjalnie skorzystałem z tej funkcji dla pokazania Wam, jak wygląda ta nowa funkcja sprawdzająca jakość naszego oddychania podczas snu. No i zobaczcie, jeżeli chodzi o sen, na przykład w dniu wczorajszym, mamy czas naszego snu łączny, mamy informację, czy sen był głęboki, płytki, faza REM, ile to wszystko trwało rozpisane. I to, co najważniejsze, czyli tutaj jakość oddechu podczas snu. I zobaczcie, tutaj akurat miałem 95 punktów na 100, więc ten sen był tutaj bardzo dobry. Natomiast jeżeli macie problemy z oddychaniem, to oczywiście tych punktów może tutaj być znacznie mniej, no i wtedy oczywiście należy się skonsultować z lekarzem. Zobaczmy tu sobie inne dni. Tutaj było 97 punktów, tutaj było nieco gorzej, 85 punktów. Prawdopodobnie ta noc była bardziej tutaj gorąca, nieco gorzej mi się spało, więc tych punktów jest nieco mniej. Natomiast tutaj w kolejnym dniu znowu było 93 punkty, czyli myślę, że na całkiem przyzwoitym poziomie. Tak więc myślę, że to jest bardzo ciekawa, bardzo przydatna funkcja właśnie dla osób, które mają jakieś problemy zdrowotne, mają problemy z oddychaniem. No i tutaj ten pomiar myślę, że może być dla nich bardzo ważną informacją. Tyle odnośnie pomiarów tutaj naszej aktywności fizycznej. Teraz chciałem jeszcze Wam pokazać, jak to wygląda, jeżeli chodzi o informacje na temat tutaj tych wszystkich sportów, które uprawiamy. Dla przykładu to Wam pokażę na przykład spacer, który tam dzisiaj gdzieś był wykonany. Jak widzicie, mamy tutaj na mapie wyrysowane dokładnie, gdzie się przemieszczaliśmy, jakimi ulicami. Mamy też tutaj informację, jaki dystans pokonaliśmy, w jakim czasie ten dystans pokonaliśmy, ile spaliliśmy kalorii, średnie nasze tętno, ilość kroków, rytm No i teraz zobaczcie, tutaj też mamy tempo naszego spaceru dokładnie rozrysowane na wykresie. Mamy też informację o naszym tętnie, jak wyglądało podczas tego ćwiczenia. I też mamy tutaj informację, czy trening był intensywny, lekki, czy to był trening aerobowy, treningi tlenowe i tak dalej, i tak dalej. Więc też, jak widzicie, dużo informacji. Są też informacje na temat wysokości nad poziomem morza, naszego rytmu, kroków. Wszystko to mamy dokładnie na wykresach przeanalizowane. Oczywiście, aby te wykresy się tam tutaj rysowały i to wszystko tutaj poprawnie działało, to musimy połączyć się z modułem GPS w naszym telefonie i telefon musimy mieć podczas takiej aktywności przy sobie. Jeżeli go mamy, no to oczywiście będziecie mieć wszystkie te informacje zapisane i będziecie mogli sobie z nich korzystać, analizować. Podobnie działa to też w przypadku innych naszych aktywności fizycznych, takich jak jazda na rowerze, bieganie i też inne sporty, które Wam już pokazywałem w pierwszej części naszej recenzji. Ok, i tak dotarliśmy do końca naszej dzisiejszej recenzji, tak naprawdę dwóch recenzji, ponieważ jest to drugi odcinek, druga część recenzji Mi Banda 6. No i co możemy sobie powiedzieć na temat tej opaski? Jeżeli chodzi o wykonanie, wygląd, design tej opaski, to tak naprawdę dużo się nie zmieniło w porównaniu do Mi Banda 5. Natomiast na plus na pewno nowy, większy wyświetlacz, znacznie lepsza jakość tutaj wyświetlanego obrazu, lepsze odwzorowanie kolorów, większa czytelność, większa tutaj powierzchnia robocza i to jest zdecydowanie na plus. Jeżeli chodzi o funkcję tej opaski, na pewno dużym atutem jest tutaj ten pomiar SPO2 oraz to dokładne monitorowanie naszego snu z funkcjami oddychania podczas snu i to jest też atut, który moim zdaniem przemawia za kupnem Mi Banda 6. Pozostałe funkcje tak naprawdę są te same co w Mi Bandzie 5, więc tutaj jeżeli macie piątkę, a nie potrzebujecie pomiaru SPO2 i tego monitorowania snu, no to myślę, że na razie możecie się jeszcze wstrzymać z zakupem szóstki. Być może siódemka będzie miała już jakieś nowe funkcje, może NFC na pokładzie, może GPS-a, może też jakąś bardziej wydajną baterię. Natomiast na chwilę obecną no, Mi Band 6 żadnych nowych funkcji więcej nie posiada, więc tutaj musicie już sami zdecydować, czy chcecie zamienić Mi Banda 5 na Mi Banda 6. Ogólnie jeżeli nie dysponujecie jeszcze opaską właśnie sportową, a chcielibyście jakąś kupić, no to myślę, że zdecydowanie warto zainwestować w Mi Banda 6, ponieważ naprawdę jest to urządzenie sprawdzone, dobrze działające, ze świetnymi powiadomieniami. No i myślę, że będzie Wam się też dobrze z niego korzystało. Z mojej strony na dzisiaj to będzie już tyle. Ja Wam oczywiście dziękuję jak zwykle za uwagę. Jeżeli materiał Wam się podobał, był dla Was przydatny, pomocny, no to oczywiście proszę Was o łapkę w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia już niedługo w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!